Jesteśmy tutaj na kolejnych targach edukacyjnych szkół wyższych. W tym roku akurat w rankingach perspektyw zajęliśmy trzecie miejsce w województwie podlaskim w technikach i mam nadzieję, że to się przełoży na dużą ilość uczniów, którzy pójdą w przyszłości na studia wyższe. A mam nadzieję, że będzie to uczelnia Politechnika Białostocka, której absolwentem jestem ja.
Nazywam się Hubert Grodzki, jestem uczniem piątej klasy Technikum Logistycznego w Zespole Szkół numer jeden w Zambrowie. Na Dniach Otwartych Uczelni w powiecie zambrowskim dowiedziałem się dużo o Politechnice Białostockiej, na którą właśnie chcę składać papiery, której jestem bardzo zainteresowany. Chciałbym tam studiować.
Nazywam się Oliwier Olszewski, jestem uczniem Z S jeden Czerwoniak w Zambrowie, chodzę do klasy czwartej liceum i Politechnika Białostocka zainteresowała mnie między innymi dzięki temu konkursowi, dzięki któremu można wygrać pięć tysięcy złotych oraz indeks dzięki skonstruowaniu maszyny.
Nazywam się Natalia Łada, uczęszczam do piątej klasy T L, czyli Technikum Logistyczne w Zambrowie. Jesteśmy obok stoiska Politechniki Białostockiej. Bardzo mi się spodobała ta uczelnia, ponieważ ma dużo ciekawych kierunków, ale szczególnie zainteresowała mnie logistyka, ponieważ już uczę pięć lat i nadal chcę jakby kontynuować to, co się tutaj nauczyłam.
Nazywam się Natalka Ajdyna. Uczęszczam do Zespołu Szkół numer jeden w Zambrowie. Zdecydowałam się na wybór Politechniki Białostockiej ze względu na to, że polecała mi go moja siostra cioteczna, która również ukończyła kierunek zarządzanie finansami i rachunkowość. Więc polecam bardzo serdecznie.